Hejo, z tej strony Horseway. Dzisiaj będę nagrywać. To jest już mój drugi odcinek dzisiaj. Dzisiaj będę nagrywać recenzję figurki. Jest to grzmot. Jest raz Pinto, no.
Pinto.
Jest z roku jakiego?
2019. I ogólnie on na kamerze wygląda, jakby był karosrokaty.
No właśnie.
Ale on jest tak naprawdę ciemnogniadosrokaty.
O, i właśnie kamerzystką jest moja siostra. Przywitaj się.
Siema.
Co by o nim tu jeszcze powiedzieć?
Mi ogólnie się podoba jego pozycja. Taka ładna.
A mi się... Czekaj. Dobra. <laughs> Przepraszam, ale... No, jakie tam... Mi się podoba jego wykonanie grzywy i ogona, ponieważ to jest takie fajne. Nagrywam w domu. A jeszcze wam chciałam powiedzieć, że nie chciałam was przeprosić za to cięcie. Nie wiem, dlaczego one było, ale było. On jest podkuty. Czy nie jest podkuty?
Nie jest podkuty.
No, nie jest podkuty. Podkuty. Jeszcze będą trzy pokazy.
Trzy? Ja nagram na kamerze.
No, trzy. Bo ja mam ten odcinek z tym pierwszym koniem, z Kariną. Dzisiaj te dwa z tym Rubinem, no i z Grzmotem. No i no. Nagram te trzy. Nie ściemniaj. Dobra, co by tu jeszcze o nim opowiedzieć?
No może już koniec odcinka.
Właśnie.
Poprawię.
A więc jeżeli wam się podobało, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!